Jest piękny garbus na tą jaskółkę. Jest. Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj najprostsze, minimalistyczne łowienie letnich okoni, czyli mamy dosyć płytką wodę, będziemy łowili na 2, 3, 4 metrach, coś koło tego. W toni będziemy sobie delikatnie bujali, podbijali jaskółkę i kopytko, główka 2 gramy, klasyka gatunku. Bardzo ważną częścią letniego łowienia jest też łowienie z powierzchni, ale to akurat nie dzisiaj, z łowienia z powierzchni będzie oddzielny film, a dzisiaj chcę Wam pokazać, jak sobie po prostu łowię, kiedy chcę sobie for fun przerzucić parę okoni. Mam nadzieję, że średnie będą dopisywały, pewnie mniejsze też, może większy się trafi, tam jakaś trzydziecha na pewno, <laughs> czy na pewno to jest druga sprawa, ale powinien jakiś tam strzelić większy okoń, także ja już się zabieram za łowienie, lecimy na pierwsze miejsce. Zostawcie łapę subika, bo do 2000 subów zostało już niewiele i zapraszam Was kolejny raz na ryby z bizonem. Zaczynamy nasze okoniowe łowienie. Chciałem z rana troszkę połowić z powierzchni, ale nie dało rady, ponieważ dosyć mocno wiało. Parę rzutów zrobiłem, ale brań nie było. Zaczynamy od flaki shada, original, zielony kolor. Do tego główka 2 gramy, fluorokarbon 0,17 i będziemy sobie obławiali tutaj część bliżej brzegu, w kierunku brzegu, środek wody, zupełnie otwartą wodę i będziemy sobie dryfowali po prostu po jeziorze i szukali tego okonia, bo ja nie mam pojęcia, gdzie on jest. <laughs> Nie mam jakichś bankowych miejscówek, w które wpływam i natrzaskam okoni, tylko chcę Wam po prostu pokazać, jak te ryby znaleźć, namierzyć, mam nadzieję, że złowić, bo to by się przydało zrobić. Będę sobie dryfował wzdłuż jeziora, obławiał sobie, potem popłyniemy w drugą stronę, znowu środkiem sobie popłyniemy w dryfie i będziemy szukali pojedynczych okoni. Mam nadzieję, że większych, mam nadzieję, że większych, może jakąś ławiczkę trafimy, to wtedy się oczywiście zakotwiczymy i będziemy próbowali zrobić jakiś wynik. O, trochę lepszy okoń. O, będzie... Wow, jeśli to będzie okoń, to będzie gruby, gruby garbus.
No w końcu, w końcu. Piękny, piękny garb. O to chodziło. Łe, nie jest aż taki wielki. <laughs> Ale mega silna ryba. Turbo, turbo silna ryba. Aż jestem w szoku. To jest taki okoń, on 30 cm pewnie nie ma. No może ma na styk. Pięknie wpięta przynęta. To jest taki okoń koło 30 cm, ale taki był silny, taki był <laughs> waleczny, ale wcale się nie dziwię, ponieważ jest naprawdę napchany. Widać, że to już jest zdrowa, odbudowana ryba po tej wiośnie. Może się zacznie coś dziać, bo poranek był słaby. Oddawaj, o. Wrzucimy go sobie na chwilę do podbieraka. Potem go oczywiście wypuścimy. A teraz spróbujemy sobie złapać może trochę większego. <laughs> Jest! Taki będzie średni. Od razu w kolejnym rzucie. Taki koło 25 może być, ale no będzie fajniejszy. Będzie fajniejszy. No 20, taki 4, 20, no coś takiego. W każdym razie w miarę przyjemniejszy. Znowu do podbieraka na chwilę. Fajne przytrzymanie, ale to raczej nie był jakiś zapotężny okoń. Zrobimy sobie w tym miejscu ostatni rzut. Tutaj jakoś tam super branie już nie ma. I przesuniemy się po prostu. Wyjmę kotwicę, kawałek dryfu, 15-20 metrów, przesuwamy się dalej. Znowu sobie poobławiamy w kółko po prostu miejsce. Jak będą brania, to super, jak nie, to znowu się przesuwamy z wiatrem 15-20 metrów i tak będziemy sobie obławiali całą wodę, ponieważ tego okonia musimy poszukać. To nie jest tak, że mam jakieś bankowe miejsca, gdzie płynę i na pewno jest okoń. Nie, jego trzeba znaleźć. <laughs> To nie jest aż takie proste. Ale myślę, że to będzie teraz najlepsza metoda, zwłaszcza że wiatr jest równiutko wzdłuż wody i będę tylko wyjmował kotwicę, przesuwał się 15-20 metrów właśnie, obławiał sobie lewa strona, przód, trochę prawej strony, z prawej strony mam brzeg, więc trochę bliżej brzegu i będziemy sobie takim dryfem szukali okonia. No dobra, może teraz ostatni rzut i się przesuwamy. Jest, ale fajny strzał, wpadła przynęta i od razu mocne walnięcie. I właśnie będzie trochę przyjemniejszy okoń. Fajnie wystartował od razu do tej przynęty. Bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny.
Zobaczcie, wciągnięty flaki szadzik i znowu czuję, jak on się napina, jaki to jest wściekły okoń. To jest znowu taka ryba koło 28 cm, coś takiego. Też sobie go wrzucimy na chwilę do podbieraka. Ale jakie te ryby są silne. One są okrągłe, wypchane. I powinno być ich tutaj sporo. One teraz nie biorą wcale jakoś fantastycznie, bo pomiędzy tym poprzednim okoniem a tym było, nie wiem, z 20 minut przerwy. Złowiłem jednego mikrookonka w tym czasie, ale takiego nawet nie 20 cm. Potem miałem kilka dotknięć, ale właśnie jakichś tam mikrookonków. I teraz to piękne branie. I znowu to myślałem, że to będzie taka ryba koło 30, albo nawet i może z małym plusem, ale to jest taki okoń pod 30, ale one są dosłownie okrągłe. Są tak napchane, tak zdrowe. O, to jest właśnie to. Aż nie mogę się doczekać, jakby pstryknął taki okoń koło 35 w takiej formie. Właśnie o to chodzi, żeby w takiej formie te ryby brały, bo czasami się, wiecie, złowi takiego okonia 30+, ale on jest taki wychudzony, biedny, taki, co to w ogóle nie jest okoń. O, jakby w takiej formie napchany, taki żwawy, 35 walnął, to by była nie dość, że akcja na kiju mocna, <laughs> naprawdę mogłyby być fajne tutaj doznania, jeśli chodzi o sam hol. No i do tego ta ryba musi być piękna, w takiej formie okoń 35 albo plus. To musi wyglądać po prostu naprawdę zacnie. Więc może taki pstryknie dzisiaj. Mamy cały dzień przed sobą. Nażyczyłbym sobie. Jest, ale piękne, piękne przytrzymanie. Fajny okoń będzie. Do samej powierzchni wyszedł. Fajna ryba. Nie jakiś tam ogromny, no, ale już przyzwoity. Taki koło 25 cm, ale te okonie są po prostu, jestem zachwycony. Widzicie, piękne kolory, gruby, okrągły, najedzony. Obyśmy zawsze łowili takie ryby, w sensie w takiej formie. Rozmiar bym chciał, żeby był troszkę większy, ale jeśli chodzi o ich stan jakby, to jest naprawdę, naprawdę świetny.
Jest. Jest, ale raczej taki maluch. No, taki dwudziestak. Ale zobaczcie, taki dwudziestaczek, a wciągnięta guma. Niemożliwie. Jest, ale znowu taki średniaczek, a nawet taki może mniejszy. Tutaj jakoś więcej brań jest na tej miejscówce. Przesunąłem się znowu kawałeczek dalej. Jakieś brania są, praktycznie w każdym rzucie jest taki, no taki przyjemny nawet. Nie jest aż taki mikro, jak myślałem. Taka solidna miarówka. Oddawaj flaki, szada. Słuchajcie, mamy pierwszą partię okoni. Te wszystkie malutkie od razu wracają do wody. Ten mega ładne kolory, trochę mniejszy. I dwa takie koło 28 cm. Fajne, silne, grube, zdrowe okonie. Wszystkie oczywiście do wody. A teraz lecimy z drugim przepłynięciem. No i mam nadzieję, że poprawimy wynik. Teraz zaczynamy od jaskółki, 2 gramy główka. Zobaczymy, czy jakiś okoń się pokusi. No i próbujemy poprawić ten wynik z tego pierwszego przepłynięcia. Jest! Piękny garbus na tą jaskółkę. Fajny okoń będzie, ale trzepnął. O to chodzi. Nie wiem, czy będzie wielki, ale na pewno no 30 to musi być, musi być. Piękna sprawa. Ale idzie, ale idzie. Jest! Mierzymy go sobie 30 tam i 1 z małym groszem. Bardzo fajny okoń, na razie do podbieraka. Potem oczywiście przepłyniemy do końca, zobaczymy, co jeszcze uda się złowić i wszystkie wrócą do wody. Piękny, aj, spadł, szkoda, bardzo piękne branie. Ach, fajny okoń był. Fajny okoń był. Jest! Piękny strzał, też będzie fajny okoń. Nie aż taki duży jak tamten, ale <laughs> też będzie fajny, fajny. Ale tą jaskółkę wciągnął. Zobaczcie, wciągnięta jaskółka, okoń taki koło 26-7 cm. Na razie do podbieraka. No to przepłynięcie drugie się zapowiada trochę lepiej niż to pierwsze. Pierwsze dwie ryby naprawdę, naprawdę przyjemne.
Jest! Dobry, dobry okoń. Znowu nie będzie trzydziecha, ale będzie taki już przyjemniejszy. No taki jednak 20 parę. Ale wściekłe są te okonie tutaj. Tak one fajnie walczą, że nawet jak się ciągnie takiego średniego, to się wydaje, jakby faktycznie był jakiś tam już przyzwoity. No ale dobrze o to chodzi. Ryba w dobrej formie to jest to, co nas interesuje. Jeśli chodzi o łowienie na jaskółkę, to po prostu rzucamy sobie, zależnie od głębokości dajemy jej opadać. Ja tutaj nie mam zbyt głęboko, tu jest pewnie z 2,5-3 metry, więc ja jej daję dosłownie 2-3 sekundy opaść. Podbijam i opad. Podbicie i opad. I tak sobie po prostu obławiamy. Najczęściej brania są właśnie w tym opadzie. Jest podbicie i na tej pauzie, kiedy ta jaskółka tam sobie opada, ona tam powiedzmy imituje jakąś tam taką trafioną rybkę, jakąś taką drobniczkę, która jest jakaś taka powiedzmy na wykończeniu swoich funkcji życiowych. <laughs> Coś tego typu. Po prostu jakąś taką w nie najlepszej formie, łatwą do zdobycia, jakąś oddzieloną od ławiczki rybkę, coś tego typu. No i bardzo po prostu fajnie ta jaskółka kusi okonie nie zawsze i to jest ciekawe, bo może być tak, że będą waliły na kopytko, a na jaskółkę możemy rzucać i rzucać i nie będzie brania. Jest to 100% możliwe. I również w drugą stronę. Może być tak, że na jaskółkę będą trzaskały i będą fajne efekty, a kopytko tam też mogą być jakieś brania, ale na przykład będzie nieporównywalnie słabiej. I dlatego warto mieć obie te przynęty ze sobą, bo ja jakoś tak ostatnimi czasy dużo łowiłem na to kopytko i jaskółkę troszkę pominąłem, a ostatnim razem, kiedy byłem nad wodą za okoniem, to tej jaskółki zwyczajnie zapomniałem, po prostu zapomniałem paczki jaskółek. Teraz mam ze sobą jaskółki, no i jak widzieliście, fajne, fajne brania były na tą jaskółkę. Teraz już się ucięły, będziemy musieli się oczywiście przestawić, ale Fajnie natomiast kółkę trochę popstrykały te okonie. I właśnie to jest też bardzo fajny element, że w tym opadzie, jak ta jaskółka sobie, wiecie, tam gdzieś opada delikatnie w tej toni, to te okonie najczęściej ją tak po prostu wciągają bez podejrzeń, że coś jest nie tak z tą przynętą. Ta jaskółka jest uzbrojona na bardzo krótkim haku, dzięki czemu ona jest, wiecie, taka gibka, taka naturalna i po prostu okonie często tą jaskółkę lubią. Jest. Ale nie będzie za duży. A nawet chyba <laughs> będzie po prostu malutki. Nowa miejscówka. Czy on będzie wymiarowy w ogóle? Nie, chyba nie. Ale trzasnął przy samej łódce. Ciekawe, czy będzie... Nie, no taki średniak. Ale jak wciągnął jaskółkę. I do podbieraka kolejny. Jest! Jest! W pierwszym opadzie wielki okoń. Piękna sprawa. Wpadła przynęta, tylko napiąłem. 30 jest jak nic. Chociaż kto wie, może mnie oszukają, bo one tak fajnie walczą tu, ale jest ładny, mega ładny garbus. Bardzo ładny. Bardzo ładny. Taka trzydziecha równa. Taka równa trzydziesteczka, ale wciągnął tą jaskółkę. Wciągnął tą jaskółkę, ale one są okrągłe, one są po prostu, są tak wypchane, że to jest szok. Do podbieraka na koniec wypuszczania, jeszcze jak mnie tu chlapnął.
Pierwszy, drugi mniejszy, ten już taki przyzwoity. I na koniec piękna rybka 31 cm.
Jest, taki średniak będzie. Chyba się takie mniejsze ustawiły, bo już było kilka brań. Taka miarówka koło 20 cm. Jest. Ale znowu małe, kurcze, małe tutaj się aktywowały. To niedobrze, bo to znowu taki jest okonek 15 cm. Mały okonek. Zobaczcie. Niestety teraz mniejsze wyszły na żerowanie. Wciągają tą jaskółkę, zobaczcie, calutką. Takie okonki 15 cm, już kilka takich złowiłem.
Niedobrze, niedobrze, brań jest sporo. Z kilka miałem okoni, paręnaście brań pewnie, ale to wszystko takie pstrychnięcia, to małe okonki były. I tak ze środka wody, jak wychodzą takie małe okonie, to jest niedobrze, bo to znaczy, że ten większy śpi. <laughs> Śpi po prostu, że nie wiadomo, gdzie ten większy jest. On chyba sobie odpoczywa i na razie sobie dał spokój. Zupełnie już się uspokoiła woda. Z powierzchni niestety okonie nie chcą brać, a na jaskółkę biorą. Ale <laughs> rozmiar jest co najmniej zabawny. Niestety, no tych brań jest sporo, ale no to rozmiar okoni, no jak widać, no o jest, był kolejny, z tego samego rocznika jest kolejny. Widzicie? O tym właśnie mówię. Brań jest sporo, praktycznie co rzut, ale rozmiar. I bardzo agresywne właśnie takie brania. Zobaczcie, jaskółka cała wciągnięta, okonek no taki 15 cm i tak to właśnie wygląda teraz wieczorem. Jest. No i zobaczcie, znowu nie za dużo okonek. Kolejny. Dobra, jak nic się nie zmieni, nie będzie brał jakiś większy okoń, to się po prostu pożegnamy. Wielkie dzięki, że byliście kolejny raz na Rybach z Bizonem. No małe podsumowanie. Było spoko, trochę tych brań było, sporo było mniejszych okoni, jakiś tam średni, trzydziesteczka była coś, ale liczyłem na trochę więcej, szczerze mówiąc liczyłem na trochę więcej, ale nie było źle. To są jakieś jedne z pierwszych takich letnich okoni, więc spokojnie jeszcze na pewno połowimy dużo grubiej niż dzisiaj. Z takich moim zdaniem plusów, fajnie, że udało się trochę połowić na jaskółkę, ponieważ mega lubię łowić na jaskółkę. Uwielbiam te powolne takie podbicia, podszarpywanie jej gdzieś w tej toni i po prostu strzały, ponieważ te strzały w jaskółkę często są fajne, mocne, pewne i po prostu na pewno sprawia to dużo przyjemności. Także dzięki wielkie za dzisiaj. Zostawcie łapę, subika. Do zobaczenia w następnych filmach, które już niedługo.